Nie można by powiedzieć, by nas było tyle co mrówków. Przyjmując, że już na świecie żyje 8 miliardów ludzi, to Polacy globalnie stanowią 1,3% populacji globu ziemskiego. Zakładając, że jest nas łącznie 60 milionów. Na świecie rozsianych po całej kuli ziemskiej jest jakieś 20 milionów Polaków. Nie trzeba być raczej specjalnie rozgarniętym, aby móc przytoczyć przyczyny, dla których Polaków tak los porozrzucał po całej ziemi. Analizując trzy ostatnie wieki, to w XIX wieku mieliśmy do czynienia z czymś, o czym historycy zwykli mawiać, że było wielką emigracją. Nic zresztą dziwnego, bo wtedy to nawet naszej ojczyzny na mapie nie było i nasi rodacy, pozbawieni praktycznie swojego kraju, przeważnie kierując się pobudkami politycznymi, migrowali. Przy czym nie należy zapominać, że zaborcy często nie dawali spokoju Polakom mieszkającym w obrębie danego zaboru. Stąd nasi krajanie posiłkowali się ucieczką, ponieważ mieli już zwyczajnie dość codziennego zagrożenia represjami ze strony zaborców. Ci również dbali o to, by Polakom aż tak dobrze się znowu nie wiodło. Stąd też część obywateli decydowała się udać za perspektywą lepszego życia, lepszych warunków życiowych, generalnie za lepszą pracą, zwyczajnie dającą satysfakcję. Wówczas mówimy, że mamy do czynienia z emigrantami gospodarczymi. W kolejnym już XX wieku dało się zauważyć zdecydowane trendy, gdzie Polacy chcieliby się znaleźć. Na pierwszym miejscu znajdują się wymarzone przez wielu Stany Zjednoczone Ameryki Północnej, które w późniejszym czasie zyskują sobie miano zepsutego kapitalistycznego zapędami imperialistycznymi kraju. W każdym razie nie pierwsze miejsce, gdzie chcieliby widzieć swoich kochanych socjalistycznych obywateli, słusznie miniona Polska Rzeczpospolita Ludowa. Poza krajem, zza oceanu, wymarzonymi miejscami do zamieszkania były Francja oraz Niemcy. W nam obecnie panującym z kolei XXI wieku, bo teraz mamy dla przypomnienia wiek XXI, to miejsca, dokąd nasi krajanie lubią najbardziej w celach emigracyjnych się udawać, to Wielka Brytania oraz Irlandia. Generalnie założenie jest takie, że nie ma na świecie obecnie takiego państwa, gdzie by nie mieszkał chociaż jeden Polak. Myślicie sobie, a pewnie w takiej Birmie czy w odległym, zdawałoby się niedostępnym Nepalu nie spotka się Polaków, a się spotka, tylko że może 5. Na Barbados czy w Mali podobno spotkać 10 Polaków nie trudno, a Polacy nawet pojawili się na Antarktydzie, rzecz jasna na stacji badawczej. A to oznacza jedno: kiedy Elon Musk już skolonizuje Marsa, to na następny dzień już zostanie założony klub polonijny, bo nasi tam znajdą się z całą pewnością. Podobno aż 10 Polaków żyje i ma się dobrze w Liechtensteinie, aczkolwiek dlaczego tego nie wiadomo.
W Watykanie mieszka już 5 razy więcej Polaków, jesteśmy pobożnym narodem i można zrozumieć powody zamieszkania w stolicy apostolskiej. Natomiast jest mnóstwo miejsc, gdzie zdawałoby się, że Polacy nie chcieliby raczej zamieszkać. A jednak w Mozambiku bywa brutalnie, a 10 naszych rodaków mieszka tam w najlepsze. W Pakistanie czy w Jemenie również nie jest najciekawiej, a po około 50 Polaków mieszka i w jednym, i w drugim kraju. 100 Polaków do niedawna mieszkało w Afganistanie, czy tylu pozostało? Raczej można w to wątpić po tym, jak talibowie odzyskali kraj, a nasi mają dość jasne stanowisko odnośnie Stanów Zjednoczonych. To można bezpiecznie założyć, że raczej z tej setki mało zostało. Jest zrozumiałe, że około 50 Polaków mieszka na Mauritiusie. W końcu to jedyne miejsce na ziemi, gdzie można zobaczyć podwodny wodospad, który tak naprawdę nie jest wodospadem, ale turystów przyciąga tym nie mniej. Jeszcze warto wiedzieć, że w kraju wiecznego szczęścia, w kraju socjalistycznego Eldorado, gdzie dynastia Kimów rządzi nieprzerwanie, na nowo upewniając mieszkańców, że raj, w którym mieszkają, może z każdym dniem stawać się coraz lepszy. W Korei Północnej, rządzonej przez Kim Jong-una, mieszka 11 naszych rodaków. Tylko spokojnie. Choć Polska jest jednym z niewielu krajów, które utrzymują stosunki dyplomatyczne z Koreą Północną i mamy tam swoją ambasadę, to nie mieszkają tam Polacy niezwiązani z ambasadą, czyli innymi słowy mieszkają tam wyłącznie Polacy związani z placówką dyplomatyczną i tylko tyle. Mało Polaków w ogóle pragnie zapuszczać się w głąb tego kraju, ciekawe dlaczego. W Turcji można odwiedzić wieś założoną w połowie XIX wieku Polonezköy. Liczy 390 przyjaznych mieszkańców. Wieś powstała z inicjatywy księcia Adama Czartoryskiego. Chciano poblokować wpływy rosyjskie w Turcji i zakupiono nieuprawianych terenów 30 km od Stambułu. Pierwotnie miejsce zyskało nazwę Adampol. Trafiali tu powstańcy listopadowi, a także wykupieni z tureckiej niewoli Polacy. Jest tu hotel o nazwie Polka, jest market Polonez, a wpadają z wizytą często polscy prezydenci. Stolicą chińskiej prowincji Heilongjiang jest Harbin, miasto polskie, założone przez Adama Szydłowskiego. Rosjanie w tym czasie dogadali się z Chińczykami, że przez ich Mandżurię położą połączenie kolejowe między południową Syberią a Władywostokiem. A że w tym czasie najlepszymi inżynierami kolejowymi byli Polacy, to trzeba było wybrać obszar działania. Trafiło na Harbin. Wszystko toczyło się w najlepsze, kiedy po 40 latach zarówno Rosjanie, jak i Chińczycy doszli do wniosku, że kolej tam powinni miejscowi kłaść, a nie jacyś Polacy. Od tej pory miejscowość pod kątem Polaków zaczęła stopniowo się wyludniać. Z racji wydarzeń najnowszej historii Polski wielu naszych rodaków żyje też na Litwie, Białorusi czy Ukrainie. Jeśli chodzi o Ukrainę, to mówi się, że Polaków żyje tam przynajmniej 140 tysięcy, choć i 900 tysięcy jest też całkiem możliwe. Tylko jak znamy życie, wielu nie uczestniczy w spisach ludności, a nawet jeśli uczestniczy, to niekoniecznie chce dzielić się swoim pochodzeniem. Jest całkiem prawdopodobne, że na Ukrainie mieszka 2 miliony Polaków. Po II wojnie światowej Polacy Nie mieli specjalnie sposobności, żeby kultywować swoją tożsamość narodową. Na to trzeba było czekać, kiedy Ukraina uzyskała niepodległość. Trzeba przyznać, że wielu Polaków tu mieszkających nie zna już języka, ale jest 6 szkół, gdzie naucza się języka polskiego. Oprócz telewizji polskiej można słuchać polskiego radia Lwów, czy czytać dziennik kijowski, Kurier Galicyjski czy Monitor Wołyński. Z Litwą wiadomo jak jest. Władysław Jagiełło był królem Polskiej Litwy, Adam Mickiewicz pisał Litwo ojczyzno moja. Oba nasze kraje tworzyły przez dłuższy czas Unię od XIV do późnego XVIII wieku. Choć 20 lat temu było ponad 200 tysięcy Polaków, to ta liczba ostatnimi czasy spadła i jest tam nas już nieco ponad 150 tysięcy. Skupieni są nieopodal Wilna, w okręgu wileńskim stanowią 23% mieszkańców, a w Wilnie mieszka ponad 88 tysięcy Polaków i stanowią nieco ponad 16% populacji miasta, a na terenie Litwy stanowimy 5% populacji. Na Białorusi największą mniejszością narodową są Rosjanie, natomiast Polacy są już na drugim miejscu. Ze spisu powszechnego wynika, że mieszka tam prawie 300 tysięcy Polaków, choć nieoficjalnie mówi się, że o wiele, wiele więcej, bo od pół miliona do przeszło 1 200 000. W Grodnie najwięcej mieszka naszych rodaków, w powiecie grodnieńskim ponad 230 tysięcy. Trafili tam głównie dlatego, że zostali po zmianach granic po II wojnie światowej. A trzeba powiedzieć, że życie Polaków nie należy do najłatwiejszych, ponieważ białoruskie władze robią co tylko mogą, aby utrudnić im życie. Wywarta presja ideologiczna ze strony Aleksandra Łukaszenki przejawia się zwalczaniem niezależnych organizacji polskich, czy niedoprowadzanie do rozwoju oświaty polskiej. Ponad pół miliona Polaków mieszka w Argentynie. Najwięcej zamieszkuje Buenos Aires. Najprawdopodobniej pierwsi Polacy, którzy tu zamieszkali, byli uczestnikami wojen napoleońskich. Polscy żołnierze walczyli ramię w ramię z Argentyńczykami przeciwko Paragwajowi. Powstańcy styczniowi, co tu trafili, stworzyli pierwszą organizację polonijną w Ameryce Południowej, Towarzystwo Polskie. Sporo tu Polaków trafiło przez ruskie represje czy w czasie dwudziestolecia międzywojennego. W czasie II wojny światowej tutejsza Polonia zbierała fundusze dla walczącej Polski. Przyjmowali też do siebie polskich uchodźców. Druga wojna światowa przyczynia się do tego, że 200 tysięcy Polaków się osiedla właśnie tutaj. Są tu 34 prężnie działające organizacje polonijne, a 8 czerwca w całej Argentynie obchodzi się Dzień Osadnika Polskiego. We Francji Polaków podejrzewa się, że jest nawet i milion. Najsłynniejszymi Polakami w społeczności Francji są Fryderyk Chopin, Maria Skłodowska-Curie, Adam Mickiewicz, Roman Polański czy nawet Edward Gierek, który we Francji dorastał.
Za czasów Napoleona, czyli tego, z którym najwięcej Polaków chciało wiązać sobie przyszłość niepodległego kraju, to w jego czasach zjechało tu pierwszych 100 tysięcy naszych krajan. Paryż stał się centrum polskości pod koniec 1830 roku, gdy ogromna fala imigrantów z rozdzielonej Polski uciekła z niej po nieudanym powstaniu listopadowym, polskiemu buntowi przeciw rosyjskiej władzy. Przez lata Polacy zostawili swój ślad w mieście. W Batignolles jest polska szkoła oraz spora polska biblioteka. Obecnie około 200 tysięcy osób pochodzenia polskiego żyje w stolicy Francji. W Anglii Polacy to pierwsza pod względem liczebności grupa narodowościowa imigrantów. Ponad milion Polaków to siła, z którą należy się liczyć. Nasze miasta to Londyn, Glasgow, Edynburg, Bradford oraz Birmingham. Język polski to drugi co do popularności język w Anglii i trzeci w całej Wielkiej Brytanii, po angielskim i walijskim. Wszystko się zaczęło od czasu powstania listopadowego, kiedy do stolicy Anglii trafia pierwsza grupa polskich emigrantów. W pewnym sensie Londyn przez niemal 50 lat był stolicą Polski. Od 1940 do 1989 roku był siedzibą polskiego rządu na uchodźstwie, prawowitą kontynuacją rządu II Rzeczypospolitej po agresji nazistowskich Niemiec i Związku Sowieckiego w 1939 roku. Niestety, nie mamy najlepszej opinii w Anglii. Z danych z 2015 roku wynika, że Polacy stanowili najliczniejszą grupę, nie jedyną, ale najliczniejszą grupę obywateli państw Unii Europejskiej skazanych za przestępstwa dokonywane na terenie Anglii. W Kanadzie mieszka milion Polaków, a kolejne 1,5 miliona jest polskiego pochodzenia. Naszymi miastami są Toronto, Winnipeg, Montreal, Vancouver, Edmonton, Calgary czy miejscowość o znajomo brzmiącej nazwie London. Spora ilość polskich imigrantów napływała do Toronto po 1870 roku. Obecnie polska społeczność wynosi około 200 tysięcy osób. Miejsce to wypełnione jest polskimi placówkami, takimi jak legendarna Café Polonaise, w której można spróbować tradycyjnego barszczu czy pierogów. Raz do roku Roncesvalles Avenue zostaje zamknięta podczas festiwalu Polish Festival, podczas którego grana jest polka i odbywają się pokazy tradycyjnych tańców. Obecnie na terenie Niemiec mieszka od 1,5 miliona do 2 milionów Polaków. W Zagłębiu Ruhry 700 tysięcy, a w Berlinie 180 tysięcy. Następnie najbardziej polskimi miastami są Hamburg, Brema, Frankfurt, Monachium czy Hanower. W ciągu ostatnich 200 lat z terenów polskich do Niemiec przyniosło się 8 milionów ludzi. Na przestrzeni dziejów znaleźli się tam z racji zmian granic państwa, z powodu zrywów narodowych, w celach też zarobkowych. Dużo Polaków tam trafiło w czasie stanu wojennego, czy kiedy wkroczyliśmy do Unii Europejskiej. Działają tu Związek Polaków w Niemczech, czy m.in. Kongres Polonii Niemieckiej.
Polonia w Brazylii liczy od 1,5 miliona do nawet 3 milionów ludzi. Mieszkają głównie w takich stanach jak Parana, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, São Paulo, Rio de Janeiro. Curytyba w stanie Parana uchodzi za wielką kolebkę emigracji chłopskiej, gdzie według danych polonijnych mieszka 700 tysięcy Polaków. Natomiast miasto, w którym można zobaczyć wiele polskich wpływów, to właśnie Kurytyba. Stolica brazylijskiego stanu Parana ma jakieś 400 tysięcy osób z polskimi korzeniami. Można tu znaleźć wiele polskich wpływów. Kurytyba ma odnoszącą sukcesy amatorską drużynę piłkarską, która nosi koszulki z polskim orłem. Duży park nazywany na cześć polskiego papieża Jana Pawła II oraz znaną restaurację specjalizującą się w pierogach Tadeu Orei do pierogi. Na pierwszym miejscu, czyli krajem z największą Polonią na świecie, to Stany Zjednoczone, gdzie Polaków mieszka niemalże 10 milionów. Nasze miasta to Chicago, Denver, Detroit, Los Angeles, Nowy Jork czy Seattle. Pierwsi Polacy tu trafili, kiedy przypływali tu pierwsi osadnicy już w 1620 roku. Po polskich rozbiorach polscy patrioci tam pojechali walczyć o niepodległość. Kazimierz Puławski czy Tadeusz Kościuszko. W Seattle Amerykanie bardzo często rozkoszują się polskimi smakami, jakimi są pierogi, bigos czy polska kiełbasa. W Nowym Jorku ponad 2,5% mieszkańców deklaruje polskie pochodzenie. Mieszczą się tutaj Fundacja Kościuszkowska, Polski Instytut Naukowy, Instytut imienia Piłsudskiego, a w Central Parku stoi pomnik samego Władysława Jagiełły. Polonia kalifornijska należy do co bardziej licznych w Stanach Zjednoczonych. Można też udać się do Zosia Cafe and Kitchen czy do Pierogi Spot. Są też placówki nasze, Polska Szkoła w Los Angeles czy Szkoła Języka Polskiego imienia Jana Pawła II w Walnut Creek. Stan Michigan z Detroit na czele to trzecie co do wielkości skupisko Polonii. Liczy ponad 850 tysięcy. Miasto Denver ma sporo Polonii. Jest tu legendarna parafia świętego Józefa, choć dzielnice pierwotnie mocno polskie z racji, że Polakom się coraz bardziej powodzi, to powyprowadzali się tradycyjnie z polskich dzielnic, a rolę biednych przyjęli tutaj już Meksykanie. Do Denver zjeżdża za to mnóstwo Polaków, a co za czym idzie, tworzonych jest coraz więcej szkół, sklepów i restauracji, gdzie spacerując po centrum miasta daje się słyszeć bardzo często język polski. No i oczywiście Chicago jest tu najważniejszym punktem na polonijnej mapie Stanów Zjednoczonych, choć tak naprawdę Chicago nie jest największym polskim miastem poza Polską, ale mimo to mieszka w nim sporo Polaków. Jedna z dzielnic nazywana jest Polską Wioską. Znajduje się tam wiele polskich restauracji i sklepów, a także Centrum Kopernika, budynek, który został zbudowany na wzór warszawskiego Zamku Królewskiego. Pierwsza duża fala migrantów z Polski przybyła po 1850 roku. Obszar metropolitalny Chicago zamieszkuje około 1,5 miliona ludzi polskiego pochodzenia.
Dzięki bardzo za obejrzenie. Jak się wam podobało, dajcie kciuki do góry. Jeżeli wam się średnio podobało, to dajcie kciuka w bok. Subskrybujcie, jeśli chcecie obejrzeć więcej i dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć w komentarzach. My się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was, tak, mówię do was, polonusy za granicą, dacie kciuka w górę, zostawicie komentarz i powiecie, co wy tam robicie za tą granicą. To tyle na ten temat. Prosto z mostu pozdrawiam.